Dzień dobry Państwu. Chciałem dzisiaj Wam opowiedzieć o moim doświadczeniu. Już mija w tym roku dwadzieścia lat, od kiedy mam okazję pracować z młodymi ludźmi i z młodymi studentami w ramach konkursu Odysei Umysłów. Jestem trenerem, byłem trenerem wielu drużyn, w sumie przewinęło się około piętnastu drużyn przez moje ręce w ciągu ostatnich dwudziestu lat. To jest piętnaście drużyn, z których każdy ma gdzieś około siedmiu uczestników. Sporo dzieci, sporo studentów również. Każde z tych osób musiało, mogło dotrzeć na finał konkursu, który widzicie za mną. Ogromna gala twórczości, ogromna gala, w której dzieci, studenci dostają kopa, ponieważ uczestniczą razem w czymś, w czymś ogromnym, w czymś, gdzie docenia się ich kreatywność. Każde z nich uczestniczyło w tej podróży w grupie. Te grupy muszą się nauczyć wspólnej współpracy, te grupy muszą się nauczyć kreatywności. Kreatywność można, kreatywności można się nauczyć. Te grupy starały się opracować rozwiązania dla problemów, które zostały im przekazane na samym początku sezonu. Ten sezon trwa jeden rok i zazwyczaj mają za zadanie zbudować rodzaj konstrukcji kratownicowej. Pamiętajcie, że mamy tu do czynienia z dziećmi, które mają około dziesięć do piętnastu lat. One nie miały wytrzymałości materiałów, one nie miały różniczek. One próbują, testują, obserwują. Ten cykl powtarzamy. Próbują, obserwują, testują. Powtarzamy. Konstrukcje, które widzicie po lewej stronie, drużyny budowały pod moim okiem zazwyczaj około pięciu do dziesięciu struktur było, było zbudowanych. Zanim pojechały na konkurs. Konkurs ogólnopolski, a później, jeżeli się im uda, to konkurs światowy. Udało się ze wszystkich drużyn, które prowadziłem, siedmiu drużynom. To jest, to, to był, to był bardzo dobry wynik. Um, ale nie tylko konstrukcje kratownicowe, były też, jest jedno z zadań, które te drużyny mogą wybrać, są to też budowania robotów, budowania pojazdów. Te pojazdy muszą być w jakiś sposób napędzane. Znowuż przypomnę, że te dzieci nie mają, nie miały jeszcze wcześniej elektrotechniki, elektroniki, mechatroniki, mechaniki, tych wszystkich przedmiotów, które uczymy później na uczelni albo w technikum. Um, oj, przepraszam. Um.
Zadaniem dzieci również jest przygotowanie scenografii do tych przedstawień. One mają zaprezentować swoje, swoje rozwiązania w postaci krótkiej prezentacji na scenie. Muszą umieć w takim razie dogadać się niewerbalnie również, zrozumieć te siedem osób, coś się dzieje na scenie, nie wiadomo, coś się nie, coś nie działa, zazwyczaj nie działa, powiedzmy sobie szczerze. Zazwyczaj coś się zepsuje, pomimo wielu błędów, pomimo wielu prób. I mu trzeba się dogadać, trzeba na szybko zrozumieć, co się dzieje. W czasie testowania tych struktur, o których wspominałem, jest niezmiernie ważna precyzja ruchów, przemieszczania się po scenie. W czasie, kiedy trzeba zbudować pojazd, trzeba użyć swoich sił, swoich mięśni. I rozwiązaniem oczywiście może się okazać przemieszczanie z punktu A do punktu B najprostszym. Po prostu weźmy rower, przejedźmy, puśćmy kogoś na wózku, ale to jest festiwal kreatywności, tym się nie wygrywa. To rozwiązanie, owszem, dowiezie nam produkt, dowiezie nam dobre rozwiązanie, ale pozbawione będzie one tego efektu wow, tego efektu, w którym ktoś wsiada na huśtawkę i poruszaniem, huśtając się na huśtawką przemieszcza się. Demonem prędkości to to nie było. Ale to było ich doświadczenie. Oni tego się musieli nauczyć, musieli zrozumieć, jak to działa, zrozumieć, jak działają mechanizmy zapadkowe, zrozumieć, jak działają mechanizmy zębate, przełożenia. Ponownie młode dzieci. W sposób prowadzenia, jak się nie udało za, do, za dobrze pojechać, to wszyscy brali się za, do roboty i po prostu pomagali. Co tym bardziej pomagało tym konstruktorom. Nie wszyscy są konstruktorami w takiej grupie. Wybrana część z nich jest konstruktorami, bo nie wszyscy mamy te same kompetencje. Te kompetencje trzeba zidentyfikować w trakcie, kiedy pracujemy z tymi dziećmi, jako trenerzy, jako nauczyciele. Pracujemy w takim razie bardzo indywidualnie, pracujemy bardzo z nastawieniem na konkretną osobę. Pomimo że jest to gruba grupa, to musimy uwzględniać ich indywidualne możliwości i indywidualne zdolności. Musimy dostrzegać, móc dostrzegać ich zdolności. Jedni będą doskonale malować, inni będą doskonale budować urządzenia. Trener nie jest z kolei omnibusem. Jedni będą dobrzy z umiejętności miękkich, z umiejętności scenicznych, inni będą dobrzy technicz, techniczni. Dlatego w prowadzeniu takich grup bardzo dobrze sprawdza się zasada, gdzie mamy dwóch trenerów. Jeden jest trochę bardziej techniczny, drugi jest troszeczkę bardziej miękki. I w ten sposób pokrywamy potrzeby drużyny dużo lepiej. Siedmioro dzieci, dwóch trenerów, spotkania co tydzień, spotkania przed konkursem, finałami światowymi, nawet częściej, dwa razy w tygodniu. Tuż przed wyjazdem do, na finały światowe potrafiliśmy się spotykać co drugi dzień, żeby dowieść rozwiązanie. Bo ostatecznie rozwiązanie, rozwią- produkt daje nam punkty. Chcemy, żeby były jak najlepiej, żeby zrealizował jak najlepiej zadanie, ale w tle cały czas jest kreatywność. Jeżeli nie będzie tej kreatywności, to nawet te punkty za zrealizowane zadanie nie zostaną, nie dadzą nam wygranej.
Kreatywność, pracujemy nad tą kreatywnością zarówno w takim razie przed rozwiązania, ale też i kreatywnością człowieka, kreatywnością tą osobistą, którą te dzieci nabywają w trakcie zajęć. Kreatywność w tym przypadku też się przejawia w procesie dydaktycznym, w procesie przekazywania im wiedzy. Ja jako trener muszę się wykazać byciem na czubku, na czubkach palców cały czas, przygotowanym do każdego pytania, które dziecko może zadać w każdej chwili. A te pytania są naprawdę bardzo różne i nie znam czasami odpowiedzi. Muszę starać się zrozumieć dziecko przede wszystkim, zrozumieć studenta, zrozumieć ucznia i razem z nim doszukiwać się rozwiązania. Ja muszę być aktywny i muszę być mm, chcący w trakcie, kiedy z nim pracuję. Nie wystarczy po prostu przekazać mu wiedzę. Również zacząłem uczyć w pewnym momencie na uczelni. Zacząłem prowadzić przedmioty, ale jednocześnie z tym moim doświadczeniem, które posiadałem, zaproponowałem, będę prowadził też zajęcia z Odysei Umysłów na, na uczelni. Wezmę studentów, z, wybiorę z nich osoby, które wydają mi się, że chciałyby się zaangażować i które mają jakiś potencjał, stworzymy grupę, spróbujemy swoich sił. I udało się wielokrotnie. Udało się nawet wyjechać do Stanów, dwukrotnie, ale była to, powiem szczerze, że droga przez mękę. Praca ze studentami była bardzo trudna. Okazała się trudniejsza niż praca z dziećmi, bo praca z dziećmi polegała w dużej mierze na pracy z osobami, które jeszcze nie przeszły przez piętnaście, czasami nawet jeszcze więcej lat doświadczenia w naszej edukacji, w tym systemie, w którym przekazuje się wiedzę, wiedzę zapamiętaj, zapamiętaj, wykaż się pamięcią. Rzadko kiedy prowadzący oczekuje, żeby wykazać się zrozumieniem. Pomimo że tego wszyscy wiemy, że potrzebujemy tego uczyć. To zrozumienie tematu ucieka. Klasówka weryfikuje, czy my pamiętamy, a nie czy rozumiemy. Zazwyczaj. Oczywiście nie mogę, nie można zawsze generalizować, ale ten proces obserwowałem, chciałem zaproponować studentom, zaproponowałem studentom uczestnictwo w, tych pro, w programie Odysei i w miarę to wyszło, aczkolwiek było, było, było trochę potknięć. Drużyny bardzo ciężko nabywało zdolności, nabywały zdolności współpracy w grupie. W zasadzie to był główny problem, że zaczynaliśmy i mieliśmy do czynienia z pojedynczymi studentami, którzy nauczyli się pamiętać, którzy nau- przeszli proces e, dowiadywania się o przedmiotach, dowiadywania się o wiedzy. Otrzymali teoretycznie wiedzę, ale razem nie potrafili stworzyć rozwiązania. Każdy wiedział, że jego rozwiązanie jest, musi być najlepsze. Jest tylko jedno przecież rozwiązanie najlepsze, tak? Wszędzie. Jedno. Najważniejsze. Moje. Otóż nie. Ponieważ jeżeli pracujemy w, w grupie, to nagle się okazuje, że możemy się napędzać rozwiązaniami. Jedne odpowiedzi stymulują inne odpowiedzi. Jedne odpowiedzi stymulują proces wnioskowania i ewaluacji swoich rozwiązań, podnoszą jakość tych rozwiązań. To wymaga czasu. To wymaga ogromnej ilości powtórzeń i czasu ze strony zarówno uczestników, jak i prowadzącego. To nie jest proces, w którym przychodzi prowadzący na zajęcia i po prostu opowiada. To jest proces, w którym prowadzący jest zaangażowany przez cały czas, a po zajęciach wielokrotnie było tak, że zostawaliśmy z współtrenerem przez pół godziny, przez godzinę, dyskutowaliśmy, co zaobserwowaliśmy, co, co zobaczyliśmy w, w oczach tych ludzi, czego oni potrzebują na następne spotkanie. Po każdym spotkaniu taka ewaluacja była potrzebna nam, żeby lepiej prowadzić zajęcia. Jeżeli zajęcia trwały półtorej godziny, to myśmy tam siedzieli trzy godziny, ponieważ jeszcze przed zajęciami trzeba było przygotować przedmioty do, do, do ćwiczeń. Czas jest tym główną ceną, którą w tym momencie myśmy płacili jako trenerzy, ale też i te dzieci płaciły, ci studenci płacili, angażując się w nasze zajęcia. Um, rodzice płacili, wożąc dzieci na zajęcia. Um, ogromnym oczywiście, ogromną nagrodą oczywiście jest później występ na konkursie, gdzie mogą zaprezentować się i pokazać, i zobaczyć, że ta cała praca nie poszła na marne. Oprócz Odysei postanowiłem, że należy to wdrożyć troszeczkę tą wiedzę jednak w zwykłe przedmioty, które prowadzę. Bo z czym zacząłem? Z minimum. Z minimum, które zostało mi zaprezentowane i nadal jest mi prezentowane za każdym razem, kiedy zaczynam za przedmiot, co ma student posiąść jako minimum programowe. Czym jest, co jest efektem, że, czego efektem jest to, że skupiam się na zrealizowaniu minimum. Czego efektem jest to, że jeśli bym nie miał mojej świadomości, że mogę zrobić dużo więcej, że mogę pokusić się o to, żeby wymagać od studentów lotności umysłu, to będę starał się zrealizować przekazanie wiedzy. Tymczasem ta lotność umysłu wymaga swobody, wymaga otwartości. Jeżeli ja wiem, że zaczynam zajęcie z jakiegoś przedmiotu, to tematyka w ramach tych zajęć może popłynąć, wręcz musi popłynąć, żeby, ta tema- żeby te zajęcia były ciekawe, ponieważ ja muszę aktywnie uczestniczyć w procesie nadawania i odbioru. Jeżeli ja nadaję, a widzę, że odbiorca nie łapie, to ja muszę zejść niżej. Jeżeli ja widzę, że odbiorcy się zaczynają jarzyć oczy, ponieważ jest fajny temat, to zacznę nakręcać go, ale mam przed sobą grupę ludzi. Z każdym z nich trzeba pracować osobno? No prawie, że się nie da. To jest cena, którą płacimy za posiadanie zajęć, gdzie, za prowadzenie zajęć, gdzie tych uczniów, studentów, dzieci jest znacząco więcej niż prowadzących. Ten stosunek jeden do siedmiu, dwa do siedmiu, jeżeli są to intensywne zajęcia, w mojej ocenie był optymalny. Pozwoliliśmy sobie poprowadzić kilka przedmiotów, tak jak wspomniałem, gdzie oczekiwaliśmy twórczych rozwiązań, oczekiwaliśmy twórczego sposobu prowadzenia, prowadzenia zajęć również, bo ponieważ była to forma konkursu, w którym studenci musieli zaprezentować swoje rozwiązania na koniec. I, i się udało, bo pozwoliliśmy im na swobodę. Oczywiście to było moderowane, bez tego nie byłoby możliwe, żeby do, doprowadzić do końca. Studenci mieli za zadanie budować urządzenia, które były bardzo luźno oparte na wymaganiach. Było powiedziane, zbuduj protezę albo zbuduj urządzenie, które naśladuje sposób ruszania się człowieka. Nie precyzujemy tutaj konkretnie dokładnie funkcji, z czego, czym ma być zasilane, jakie momenty mają być generowane na silnikach albo jakie silniki użyjemy. To ogranicza. Jeżeli ta proteza może, jeżeli działanie tej protezy ma być zaprezentowane, że ona się boi ognia, to trzeba jakoś ten ogień pokazać. Nie będziemy potrzebowali tego ognia faktycznie, ale wystarczy na to sobie pozwolić. Wystarczy sobie pozwolić w głowie na to, że ktoś, kto nas ogląda, nie będzie się z tego śmiał. A to wymaga ogromnej ilości tolerancji ze strony wszystkich, tych w grupie, żeby oni nawzajem się napędzali. Oni muszą wiedzieć, oni muszą być przekonani, że im nie grozi żadna, żadna przykrość, dlatego że wyjdą z jakimś pomysłem. Że wyjdą z pomysłem, który jest nierealny, głupi, mało oparty na faktach. Jeśli nie jest, to zaraz go zweryfikujemy. Poza tym pojawi się dziesięć innych pomysłów. Kreatywność, jednym ze narzędzi tej kreatywności jest to, że możemy generować wiele, wiele pomysłów jeden po drugim. dziewięćdziesiąt procent z nich jest bez sensu, ale te dziesięć procent to jest to, na czym nam zależy. Je wychwytujemy i je generujemy dalej. Chcielibyśmy, żeby pracownicy nasi, jeżeli jesteśmy przedsiębiorstwem, byli innowacyjni, dawali innowacyjne rozwiązania. Ale musimy być wówczas przygotowani na to, że wiele z tych rozwiązań będzie pechowych. Będziemy kładli na nie środki, a nie dowiezie nam się w ten sposób dobrych rozwiązań.
Studenci kończyli te zajęcia zazwyczaj zadowoleni, chyba, bo ostatecznie dostawałem nawet maile z podziękowaniami. Na żadnych innych zajęciach nie dostawałem maili z podziękowaniami po zajęciach. Za sposób prowadzenia, za to, jak to wyglądało. Czy ja realizowałem minimum? Pewnie tak, ponieważ w trakcie, kiedy przygotowywaliśmy te rozwiązania, starałem się, moderowałem całe spotkanie, żeby dostarczyć tą wiedzę. Natomiast było to kosztem, ogromnym kosztem moim, ponieważ musiałem przyłożyć, musiałem dostarczyć dużo więcej czasu do, na tych zajęciach niż na normalne, który, na który bym przyszedł i powiedział po prostu wiedzę. Koszt, który, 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 którego wymaga kreatywność, jest w takim razie zarówno tym osobistym, jest też społecznym. Te zajęcia trzeba jakoś opłacić. Tego trenera trzeba w jakiś sposób opłacić. Trzeba dowieźć dzieci na zajęcia, trzeba studentom pozwolić uczestniczyć w zajęciach, które są dodatkowe, w jakiś sposób to rozliczyć. Czasowo, ale też i finansowo. Oczekujemy od nas rozwiązań kreatywnych i innowacyjnych. Oczekujemy cały czas. W większości przedmiotów, w większości dyplomów jest powiedziane, ma być innowacyjne rozwiązanie. Ale czy jesteśmy gotowi na to, żeby to rozwiązanie nie było idealne? Czy stać nas na to, żeby ono nie było idealne? Bo będziemy chcieli je zrealizować i poniesiemy koszty, nie zostanie zrealizowane zadanie w sposób optymalny. To jest pytanie, które pozostawię trochę bez odpowiedzi, gdyż od środowiska, w którym pracujemy, będzie zależało, czy ono jest gotowe na to, żeby przyjąć niepełne, niekompletne rozwiązanie często, albo poświęcić dużo więcej czasu na to, żeby to rozwiązanie dowieść, albo oczekiwać, spodziewać się, mieć nadzieję bardziej nawet, że to rozwiązanie będzie kreatywne. Dziękuję bardzo.